Znowu final drzwiczki. Czy tym razem już naprawdę ostatnie? Czy nadal dadzą nam jakieś badziewie? O, kurde. Tutaj lepiej się przyszykować z naszą armią wolnych slotów do sejwowania. Yo, yo. Okej. Nie! Yo, yo. Aha, to niepotrzebne będzie nam. <laughs> Wow. Wow, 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 wow. Nie. Tędy chyba będę musiał iść. Tak mi się wydaje. Tak! Tak jest. Siema. Spadam! Jeny, co ja robię? Sejwuję. Za szybko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Chodź tu. Nie no. Zabił się? Zabił się? Zabił się. Rzadko się takie coś zdarza, ale jak widać mamy szczęście. Dobra. No i możemy spadać stąd. Sejwik. I w długo. Faktycznie długo. <laughs> Dobra. Na górę. No i teraz znowu. Nie. Hopla, hopla. Jest. Widzicie, jak łatwo się przechodzi, gdy nie musimy ratować tych cholernych mutków. Żeby nie powiedzieć tak, aby nikogo nie urazić. Dobra. Znowu super filmik. Czwarty zulak. Jeżeli znowu będę musiał jakieś cholerne drzwiczki przechodzić, to zakończę mój los tak jak te emosy sligowe. Albo mudokonowate. Dobra, save'ik na pierwszym slocie, na drugim slocie i na trzecim slocie. I na trzecim, jak zawsze, będę zapisywał to, co się dzieje.
O, już tu chyba będzie powoli koniec giery, mi się wydaje. No, może jeszcze nie tak powoli. Znaczy, no powoli, ale może jeszcze nie tak szybko. Znowu pierdzielę od rzeczy głupoty. 20 po siódmej, trzeba zaraz psem cisnąć. Wow! Chociaż nie, może dzisiaj o 8 pójdę. Nie wiem, zobaczę. Pozabijać. Destroy. Co ty śpisz sobie? Ej, wstawaj. O, szalałeś, przecież ja muszę cię zabić. Było gorąco, ale okej. Wow! Jeny! Ale jadę. Czy oni są ślepi? Dobra, ciebie się nie da niestety. Ups. Dobra, gin. Aha, ho, ho. Sejwiczek. Nie! Dajcie mi to z powrotem. Czemu to nie wraca do mnie? Uff. Jeny, już się wystraszyłem. No ale okej, w porządku. Teraz trzeba będzie się zastanowić. Bagi! Chociaż nie. Co to robi? Zapewne laserek. A jak? Kompletnie niepotrzebne. Przynajmniej dla mnie. Oczywiście idziemy na łatwiznę. Co tu pisze na dole? Slug Cannons. Nie wróży to za dobrze. Będę musiał pewnie zamienić się w sliga i strzelać na lewo i prawo do slogów. Pewnie na stówę tak będzie, albo i nie. Wow! O kurde. Mam nadzieję, że zapisałem w odpowiednim momencie. Jeny! Spokojnie, nikogo nie ratuję, to nie muszę się męczyć. Szybki skubaniec. Wow! Lepiej nie teraz. No pięknie. Bye bye. Ho, nie mam granatków. Przeżyłem?
Żegnaj się z życiem. Super. A teraz ty. No, trzeba chyba powoli kończyć. Zawsze to mówię. A, jeszcze to. Wiedziałem, że trzeba będzie strzelać. Na pewno wszystkie? Zasejwuję. A, wiedziałem, że jeden wyskoczy. No, wiedziałem, no. Podchwytliwe, ale wiedziałem. Dobra. Spadamy stąd. Mam nadzieję, że się wyrobię jeszcze dojść do wyjścia i się pożegnać z wami. Chyba tak. Nie, no co jest? Jeszcze to? Faktycznie, jeszcze to. Wow, szybko. Bo bym heada zaliczył. Nie! Jeny. Czemu ja zawsze muszę tracić poczucie czasu w najmniej odpowiednim momencie? No czemu?
Już, Kamil?
Czekaj! Zaraz skończę tylko, bo muszę tutaj dokończyć ten. Weź tylko psa, bo znowu mi w kadr wejdzie. Ty też już zresztą wlazłeś.
Ile jeszcze będziesz, Kamil, tutaj będziesz siedział?
Nie wiem, parę minut i zaraz idę z tym.
5 minut?
Nie, mniej nawet, bo tyle nie mam czasu.
No dobra, to ja idę.
No to leć. Bye bye. Każdemu mówię bye bye. Nawet braciakowi, widzicie? Dobra, nie, to nie ma sensu. Ja już tu ginę cały czas. Trzeba zapisać gdzieś, wczytać. Tu! Dobra, nieważne. Bye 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 bye!